Znajdujemy się w Muzeum Twierdzy Toruń, oddziale Muzeum Okręgowego w Toruniu poświęconego toruńskim fortyfikacjom. W czternastu salach wystawowych przedstawiamy historię fortyfikacji Torunia od momentu lokacji miasta w tysiąc dwieście trzydziestym trzecim roku do końca drugiej wojny światowej. Także opowiadamy o drewniano-ziemnych umocnieniach trzynastowiecznych, zastąpionych dość szybko murami obronnymi, bramami, basztami. W wieku siedemnastym ten ceglany system obronny został uzupełniony ziemnymi bastionami, których pozostałości jeszcze tutaj na terenie Torunia można obejrzeć do dzisiaj. Wiek dziewiętnasty, czyli zupełna zmiana sposobu obrony poprzez budowę fortów, budowę takich już dosyć porządnych systemów umocnionych. No i początek wieku dwudziestego, tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, przejęcie Torunia przez administrację polską i powstanie na terenie naszego miasta szkół wojskowych garnizonu toruńskiego, już wybitnie polskiego, który tak naprawdę momentalnie przestał istnieć w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym po rozpoczęciu drugiej wojny światowej. Oprócz wystawy stałej, która non-stop jest pokazywana odwiedzającym, mamy również dwie sale poświęcone wystawom czasowym, których tematyka najczęściej nawiązuje do różnego rodzaju jednostek wojskowych będących tutaj w Toruniu, do innych jednostek mundurowych, czy też wybitnych ludzi związanych z historią naszego miasta, którzy mieli coś wspólnego z wojskiem. Znajdujemy się przed koszarami Bramy Chełmińskiej, jednym z elementów wewnętrznego systemu fortecznego Torunia powstałym pod koniec dziewiętnastego wieku. Były to tak zwane koszary podwalne, czyli obiekt, który całkowicie schowany był pod nasypem ziemnym, a wystawała tylko jedna zewnętrzna ściana. Wewnątrz znajdowały się pomieszczenia, w których można było pomieścić około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu żołnierzy, którzy tutaj mieszkali, ale jednocześnie pracowali. Pracowali jako artylerzyści, gdyż na nasypie przykrywającym budynek znajdowało się, było ulokowanych do czterech armat, które służyły do obrony miasta, strzelając w kierunku północnym, skąd najprawdopodobniej mogła docierać w kierunku miasta nacierająca armia.
Strzelnice skierowano na nabrzeże portowe, podejścia do murów obronnych oraz na most przez Wisłę.
Zadanie odepchnięcia wojsk oblegających miasto od jego centrum i newralgicznych rejonów twierdzy powierzono wysuniętemu przed front fortyfikacji zespołowi sześciu lunet. Dzieła te posiadały bronione z kaponier suche fosy oraz umieszczony u podnóża wału ceglany mur ze strzelnicami. Szyje lunet zamykały palisady lub ceglany mur.
Wzdłuż nadwiślańskiego nabrzeża zachowała się bardzo duża liczba pozostałości średniowiecznych fortyfikacji Torunia. Mamy ciąg murów obronnych o wysokości sześciu metrów, mamy kilka baszt i co najważniejsze, mamy miejskie bramy. Mamy bramę żeglarską, mamy bramę klasztorną i mamy bramę mostową. Ta, ta ostatnia jest najmłodszą bramą miejską, przebudowaną tak naprawdę pod koniec okresu średniowiecza w piętnastym wieku na nowoczesny element fortyfikacyjny z taki charakterystyczny, zaokrąglonymi narożnikami. Zapraszam do Muzeum Twierdzy Toruń, jedynego takiego miejsca, w którym bez wychodzenia poza mury jednego obiektu można prześledzić historię fortyfikacji Torunia od momentu założenia miasta w tysiąc dwieście trzydziestym trzecim roku do końca drugiej wojny światowej.